So. Ale ja słyszałem też, że kiedy chodzi o języki, język angielski, że pan kiedyś powiedział mi takie ciekawe historie o Sejmie. Nie wiem, czy pan pamięta tego, o takie spotkanie w Niemczech, tak?
A, to w Berlinie. Tak, bo e, ja nawet raz e, wybrałem się za granicę, konkretnie do Berlina, bo to było najbliżej. E, I w ramach delegacji na posiedzenie Unii Zachodnioeuropejskiej. No i tam było nas kilkoro, głównie to była mniejszość niemiecka, ale był jeden poseł z P S L-u. No i przysiadł się do mnie i tak mnie prosił, żebym mu tłumaczył wszystko. Tam było tłumaczenie tylko na sześć języków, na tam angielski, francuski, niemiecki, włoski, coś tam jeszcze. No więc wziąłem słuchawki z językiem angielskim i mu to tłumaczyłem. Siedziałem akurat w pierwszym rzędzie w fotelu hrabiego Lambsdorffa, nazwanego liberała niemieckiego, więc Skubiszewski mi zwracał uwagę, że tutaj za głośno mówię i przeszkadzam. Pan Gęsyn zwracał uwagę, że za głośno mówię i przeszkadzam, ale ten pan się domagał tłumaczenia. Więc spędziłem cały dzień tłumacząc mu, sam już nic nie rozumiałem, bo jak się tłumaczy na żywo, to po prostu człowiek już sam nie rozumie, co mówi, tylko tłumaczy. No i kiedy na drugi dzień się on też do mnie przyjechał, prosił o tłumaczenie, to ja się go spytałem, e, przepraszam bardzo, ale jeżeli pan nie zna żadnego języka, to właściwie dlaczego pan przyjechał na konferencję Unii Zachodnioeuropejskiej? Jest taka organizacja europejska. E, a on powiedział, wie pan, bo ja myślałem, że obrady będą po rosyjsku. Ale, ale tu mnie coś trzepnęło. I się go spytałem, a rosyjski pan zna? Nie, powiedział. To jest autentyk, to nie jest żart.